Siemaneczko moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie, ja oczywiście nazywam się CDX i witam was w kolejnym odcinku oceniania stanowisk moich widzów na moim kanale. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten odcinek wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie tutaj łapkę w górę, ponieważ jeżeli będzie 1400 lajków, to już jutro macie kolejny odcinek. Mam nadzieję również, że będziecie na dzisiejszym streamie o godzinie 19 na YouTubie, także linka macie w opisie, linka do mojej grupy na Facebooku również macie w opisie. No więc cóż, moi drodzy, po tym wstępie już standardowo rozpoczynajmy odcinek. No dobrze, moi drodzy, na miejscu piątym mamy naprawdę niczego sobie stanowisko Bartka Hafcia, ale co my tutaj tak naprawdę mamy? Ogólnie rzecz biorąc, mamy myszkę i klawiaturę SteelSeriesa na podkładce A4Tech, poza tym mamy tutaj HyperX Cloud od Kingstona jako słuchawki, mamy tutaj komputer w obudowie Zalmana, mamy tutaj na tym stanowisku dwa monitory, jeden od LG, drugi od Samsunga i na jednym muszę przyznać, że mamy naprawdę przepiękny widok i oczywiście chodzi tutaj o mój kanał, a raczej subskrypcję pod nim, polecam takie zachowanie, zaznaczcie jeszcze dzwoneczek, to będzie w ogóle najlepiej na świecie. Także naprawdę dziękuję ziomeczku za subskrypcję, ale może przejdźmy sobie dalej. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze oprócz tego, moi drodzy, fotel Genesis Nitro bodajże 550 to jest, także naprawdę, naprawdę świetny tutaj fotel. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o specyfikację tego stanowiska. Niestety kolega nie podał nam tutaj, jaki ma komputer, za to widzimy chyba tutaj, że jest on fanem zdecydowanie Palucha oraz chińskich bajek, także dość ciekawe połączenie. No i cóż, to chyba tyle, jeżeli chodzi o to stanowisko. Niestety nie dostałem tutaj specyfikacji, także naprawdę, naprawdę całkiem ciekawe stanowisko i zasłużyło sobie ono, myślę, na miejsce piąte. No dobrze, moi drodzy, po miejscu piątym oczywiście według kolejności przyszła pora na miejsce czwarte, należące tym razem do Dawida Szpanowskiego. Naprawdę całkiem ciekawe stanowisko z Novoxem NC1, fotelem AKA Racing, słuchawkami Corsair Void 7.1 z myszką Razer DeathAdder Chroma, klawiaturą Roccat Suora FX oraz podkładką chyba to jest Roccat Kanga. Także naprawdę jeżeli chodzi o peryferia, to całkiem ciekawie to wygląda. Novoxa NC1 mamy na statywie mikrofonowym TAI Studio. Naprawdę muszę wam przyznać, dość dobre stanowisko, jeżeli chodzi o peryferia i chyba nie gorsze, jeżeli chodzi o komputer, ponieważ mamy tutaj i7 770K z chłodzeniem wodnym Corsair H100i, mamy tutaj 1080 Gaming X oraz mamy 16 GB RAMu oraz 1 TB HDD ze 120 GB SSD. Także naprawdę, naprawdę świetny komputer, skrywany cały w obudowie Corsair Caribbean 400C. Także naprawdę muszę wam, moi kochani, przyznać, że ten komputer w tej obudowie naprawdę komponuje się, jeżeli chodzi o całe to stanowisko i wygląda po prostu bajecznie. Ogólnie całe stanowisko zarówno w dzień i w nocy prezentuje się bardzo ładnie ze względu na LEDy zamontowane pod nim i naprawdę, naprawdę muszę wam przyznać, wizualnie oraz sprzętowo daje radę. Dlatego, moi drodzy, i wygląd, i specyfikacje zapewniły temu stanowisku miejsce czwarte. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy już po przejrzeniu miejsca czwartego, teraz chyba przyszła pora na miejsce trzecie, ale what the fuck, co tu się dzieje, co to jest za stanowisko? Ojejku, złe zdjęcie wczytałem, także o to zdjęcie dokładnie, moi drodzy, chodzi. Tamte monitory były tak chyba troszeczkę dla beki zrobione, ale szczerze mówiąc nie pogardziłbym <laughs> takim ustawieniem monitorów. Ale cóż, Lobster przygotował nam tutaj naprawdę, naprawdę świetne stanowisko, także powiem wam zaraz już, o co tutaj chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj oczywiście myszeczkę Razer Mamba, mamy tutaj Novoxik NC1, jeżeli chodzi o mikrofonik. Mamy tutaj naprawdę Prześwietne słuchawki. Mam tutaj podkładkę pod myszkę Razer Goliathus, dwa monitorki, w tym jeden z kanałem Lobster, a drugi z licznikiem subów, jeżeli jeszcze byście nie wiedzieli, jaki to jest kanał. Naprawdę dość fajny, przynajmniej wizualnie komputer, ponieważ nie ma dostępu do specyfikacji, ponieważ kolega tutaj postanowił ich akurat nie dawać, bo uważa, że jestem jasnowidzem i to zgadnę. Także naprawdę, naprawdę ciekawe stanowisko, mi się bardzo podoba, szczególnie ta wariacja monitorowa na początkowym zdjęciu była naprawdę ładna, także naprawdę całkiem, całkiem ciekawe stanowisko, podoba mi się, jest w miarę schludnie zrobione, także naprawdę, naprawdę propsuję. No dobrze, moi drodzy, po miejscu trzecim przyszła chyba pora na miejsce drugie, chyba że coś tam nie umiem liczyć. Także cóż, przejdźmy sobie teraz do miejsca drugiego, którego właścicielem jest Daniel Sikorski. No i dobrze, opiszmy sobie, co my tutaj mamy. Ogólnie rzecz biorąc, może zacznijmy sobie od komputera, bo jest tutaj naprawdę o czym mówić. Mamy tutaj procesor Intel Core i7 7700K, mamy tutaj 16 GB RAMu dwukanałowego o taktowaniu, dość dziwnym taktowaniu 2064 MHz. Mamy tutaj kartę graficzną GeForce GTX 980 Ti oraz mamy tutaj płytę główną MSI B180M Pro. Także naprawdę, naprawdę dość dobra specyfikacja, mi się osobiście podoba i nie pogardziłbym takim sprzętem. No ale dobrze, skoro już mowa o sprzęcie, powiedzmy sobie troszeczkę o peryferiach. Mamy tutaj klawiaturkę Razer Black Widow Ultimate 2014, myszeczkę Razer DeathAdder Chroma, słuchawki, podkładkę pod mysz Logitech G640 czarną 40 na 46 cm. Mamy tutaj również dość standardowo YouTube'owy mikrofon Blue Yeti Blackout, kamerkę Creative Live oraz obudowa od komputera jest to Aquarius X70T Pure Black. Także naprawdę, jeżeli chodzi i o komputer, i o peryferię, to to stanowisko stoi dość wysoko, ale teraz chyba pora na ocenę jego najważniejszego aspektu, przez który tak naprawdę wziąłem go do tego odcinka, czyli o ocenę wizualną. No więc dobrze, moi drodzy, jak tak patrzę na to stanowisko, to bardzo, bardzo, bardzo fajnie swojsko się w nim czuję. Troszeczkę brakuje tutaj na przykład poukładania lepszego kabli, chociaż widzę, że kolega już je tutaj mocno spina trytytkami, ale naprawdę, naprawdę wizualnie stoi to bardzo dobrze. Może nie mamy tutaj LEDów sensu stricte, ale mamy LEDy w komputerze oraz mamy te takie lampki przyklejane na półkę wiszącą, swoją drogą taką samą półkę wiszącą, jaką ja mam w pokoju, także przylipione, Daniel. Naprawdę jest to świetne stanowisko z takim dość fajnym klimatem, mi się osobiście podoba i zasłużyło ono sobie, myślę, na miejsce drugie w tym dzisiejszym naszym zestawieniu. No i dobrze, moi drodzy, po miejscu drugim chyba przyszła pora na najbardziej, totalnie najbardziej wyczekiwane przez was miejsce dzisiejsze pierwsze, które muszę wam przyznać jest jednym z lepszych stanowisk, które widziałem w całej tej serii i naprawdę, moi drodzy, spędziłem dość dużo czasu wgapiając się bezmyślnie w to stanowisko. No więc dobrze, co my tutaj mamy, już wam opisuję. Nawet nie wiem, od czego zacząć, jest tutaj tak dużo rzeczy, jest to tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu zagracone, że naprawdę nie mam pojęcia, od czego zaczynać. Myślę, że jednak zaczniemy sobie może od peryferiów. Mamy tutaj na tym stanowisku, moi drodzy, myszkę Razer Naga, klawiaturę Razer Deathstalker, myszka znajduje się tutaj na podkładce Razer Firefly, także naprawdę, moi drodzy, jeżeli chodzi o peryferię stanowisko, to stoi naprawdę wysoko. Poza tym do myszki mamy dołączony mouse bungee od bodajże Corsaira. Poza tym, moi drodzy, do myszki mamy tutaj dołączony mouse bungee. Poza peryferiami mamy tutaj zapewne dość mocny komputer. Mówię zapewne, ponieważ jest on w stanie uciągnąć VR. Niestety nie dostaliśmy tutaj żadnych specyfikacji.
Mamy tutaj trzy monitorki oraz mamy tutaj mikrofon bardzo przypominający Blue Sparka, także naprawdę jeżeli chodzi o peryferia, to bardzo, bardzo dobrze się to plasuje. Chyba zapomniałem jeszcze wspomnieć o głośnikach Logitecha z tej wyższej półki, także jeżeli chodzi o peryferia, bardzo, bardzo dobrze się to prezentuje, ale chyba nie to jest, moi drodzy, najważniejsze w tym stanowisku. A jak dla mnie, moi drodzy, najciekawszą częścią tego stanowiska jest to, co jest obok, czyli wszelkiego typu akcesoria, nie tylko gamingowe, akcesoria hobbystyczne, ogólnie rzecz biorąc praktycznie wszystko, co można upchnąć do ciekawego stanowiska. Co my tutaj mamy? Zacznijmy sobie może, moi drodzy, od gogli HTC Vive, czyli gogli do wirtualnej rzeczywistości z dwoma kontrolerami, także naprawdę, naprawdę, jeżeli chodzi o wirtualną rzeczywistość, niczego więcej nie trzeba w tym stanowisku. Poza tym mamy tutaj dwie pary dość ciekawych designerskich słuchawek, jedne są firmy Marshall, a o drugich nie mam absolutnego pojęcia, ponieważ po prostu nie mam pojęcia, jaka to jest marka, a kolega tutaj nie napisał niestety specyfikacji. A teraz chyba przyszła, moi drodzy, pora na najbardziej rzucającą się w oczy część tego stanowiska poza samym stanowiskiem, czyli na drukarkę 3D. Naprawdę, jak ja zobaczyłem na tym stanowisku jednocześnie gogle do VR-u i drukarkę 3D, to chyba byłem pewien, że biorę właśnie je na miejsce pierwsze i będzie chyba jednym z najlepszych w ogóle stanowisk w całej tej serii. Ogólnie o drukarce 3D nie mogę wam za dużo powiedzieć, bo się po prostu na tym nie znam, także przepraszam was bardzo, ale po prostu nie znam się na drukarkach 3D, nie siedzę w tym temacie, także jeżeli chcecie coś o drukarkach 3D, to wejdźcie do kogoś na jakiś kanał na YouTube, kto się zna, ja nie znam się, to się nie wypowiem. Także moi drodzy, ta drukareczka chyba wieńczy to dzisiejsze stanowisko, naprawdę przezajebiste stanowisko, bo innych słów już na to nie mam. Wszystko mamy na dodatek podświetlane LEDami i to tak naprawdę sprawia, że to stanowisko wygląda po prostu niesamowicie. Sam chętnie zamieniłbym swoje stanowisko na to oto stanowisko. Także naprawdę, naprawdę jest ono prześwietne i wieńczy ono dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie tutaj o łapce w górę, pamiętajcie również o subskrypcji pod moim kanałem. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, wbijajcie na moją grupę Ledy CDX na Facebooku. Bang dla was, siemaneczko, cześć!